Cześć kochani, witam Was. No, jestem załadowany, ruszam sobie teraz na te targi do Düsseldorfu. Zrzucić tam takie mam jeden dywanik do zrzucenia. Potem pewnie coś się załaduje i pewnie będzie kolejna nocka. Ale już nie, wczoraj położyłem się po tym wypadku, już nic wczoraj nie brałem. Tak jak mówiłem, nie będę przesadzał z tymi kilometrami. Także na spokojnie, jestem wyspany, wypoczęty, to najważniejsze. Także mówię, załadowałem się, lecę sobie do Düsseldorfu, tyle z drogi, jak widzicie, autka w tle. Na chwilkę teraz możemy sobie tak pogadać, bo na spokojnie. Także tutaj teraz będzie zmontowany dzisiaj filmik z tego załadunku. Samego załadunku nie udało mi się nagrać, gdyż oni nie każą filmować. Nie wiem dlaczego, ale tak jest, po prostu no nie każą i tyle. Ale jest jak tam, jak dojeżdżam, jest w środku w hali, jest troszkę z biura nagrane, także też coś nowego. Także zapraszam do oglądania, subskrypcji, łapki w górę, komentarze i do następnego z trasy. Ładunek jest też w Belgii, bo jest blisko, 50 km do lotu i będziemy z tym lecieli na targi do Düsseldorfu. Także pewnie będzie małe zamieszanie na tych targach, jak to na targach. Bo tam te hale, te stanowiska, to wszystko nie będzie lekko, także troszkę pewnie mnie będzie czekało przebojów tam, atrakcji z tym związanych. No ale cóż, i czasami targi trzeba zrobić. Także lecimy sobie teraz tutaj na załaduneczek i zmontuję do Was jakiś dzisiaj filmik. Po tym wypadku powiem Wam, no troszkę myślałem, troszkę dało do myślenia, bo jednak jakby nie było, no wypadek jest wypadkiem. Dobrze, że kierowcy się nic nie stało. Tu właśnie informacja, otrzymałem telefon od policji, bo mieli się ze mną kontaktować. Kierowca ma tylko połamane żebra, nic takiego mu się poważnego nie stało. No, patrząc na to, co mogło się stać, to żebra to jest faktycznie nic się jemu nie stało, to całe szczęście.
Ale no widok był nieprzyjemny, powiem wam szczerze. Teraz jadę sobie po Belgii, praktycznie jestem przy granicy francuskiej, koło Dunkierki. Miejsce fajne, spokój, spałem pod Aldim. Nocka jak nocka, ruszam na załadunek, jest godzina wpół do 11, także dość późno. No zobaczymy, jak to będzie. Także trzymajcie się, do następnego, cześć.